We wtorek 26 listopada o godzinie 13:30 rozpoczyna się w Urzędzie Miasta posiedzenie Komisji Edukacji, Kultury i Sportu. Przewodniczący tej właśnie komisji, radny Leon Ryszard Kowalski. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Przewodniczący, z tego co widzę, rozpoczyna się maraton sesyjny w czwartek 28 i to już od godziny 8 rano.
Ósmej.
Tak za dużo punktów Komisja Edukacji, Kultury i Sportu nie ma, bo widzę, że aż 5.
Komisja Edukacji, Kultury i Sportu ma swoje kompetencje i pod obrady bierze te punkty, które stricte dotyczą naszych zadań. Sesja ta, która będzie jutro, jest bardzo obfita, jest bardzo dużo. No to tak jak zawsze pod koniec roku zbiera się masa różnych uchwał, projektów uchwał dotyczących głównie spraw finansowych. Stąd ta i Komisja Budżetu, także i jutrzejsza sesja będzie obfita w tego typu projekty uchwał, co nie oznacza, że nasze uchwały, nasze oświatowe, sportowe i turystyczne nie są ważne, też są, ale my, Komisja Edukacji, zajmuje się stricte swoimi uchwałami, które wynikają z kompetencji naszego działania.
Panie Przewodniczący, widzę w punkcie trzecim właśnie jest wypracowanie opinii do projektu uchwały w sprawie wprowadzenia i realizacji programu pod nazwą Karta Wyspiarza i Karta Wyspiarza Seniora. Jest to nowość.
Tak, no bardzo myślę, że i członkowie naszej komisji, również ja osobiście bardzo jestem zadowolony z tej propozycji. Ta propozycja, ona się przewijała już od dłuższego czasu. Dzisiaj się materializuje w postaci konkretnej uchwały. Będzie dotyczyła ulg, preferencji związanych z tym, że mieszkamy w naszym przepięknym mieście, a więc mieszkańcy będą mieli różnego rodzaju preferencje. One dotyczą różnych dziedzin życia, usług, działalności kulturalnej, sportowej, zdrowotnej.
Także tych zakresów jest kilka. Przyjmujemy tę propozycję wydania takiej karty. To będzie tutaj prezydent Sójka przygotowywał tę propozycję i ona jest naprawdę, powiem, optymalna, nie jest skomplikowana, bo propozycje były różne, wielkiego systemu.
Tak.
No. Tu po prostu chodzi o wydanie karty i ta karta będzie upoważniała nas do różnego rodzaju no, preferencji, ulg czy. Więc i w bardzo prosty sposób, tak? To w bardzo sposób. Pokaże pan kartę i może pan...
I z niej korzysta, z jej zapisów.
Dokładnie.
Mhm. Panie Przewodniczący, jeszcze jedno, może nie nowum w sumie w działalności Rady Miasta, ale reaktywacja, czyli powołanie Młodzieżowej Rady Miasta Świnoujście i nadanie jej statutu. Kilka razy już było podejścia, kilka rad młodzieżowych już działało. Warto powracać z powrotem do tego tematu?
Absolutnie warto. Chcę przypomnieć, że pierwszą radę i w ogóle pomysł powołania Młodzieżowej Rady Miasta zrodził się w czasach, kiedy no, miałem zaszczyt w Urzędzie Miasta spełniać tę funkcję zastępcy prezydenta. To myśmy wtedy robili te pierwsze kroki.
Tak.
I rzeczywiście jest to bardzo dobry pomysł na to, by młodzież uczestniczyła aktywnie w życiu miasta, by uczyła się właśnie samorządności, demokracji, no i tych zadań, które ma miasto do wypełnienia. Oczywiście jest to organ doradczy, niemniej bardzo istotna sprawa i bardzo się cieszymy, zresztą wzięliśmy to pod obrady naszej komisji, bo ta młodzież, uczestnicy czy radni młodzieżowi będą wybierani w szkołach.
Mhm.
To szkoły będą delegować swoich przedstawicieli. Stąd też cieszymy się, że wrócił ten pomysł. Ja myślę, że przeglądałem statut. On na kanwie tego pierwszego jest zbudowany, ale jest jakby kilka nowych spraw. No, życie nie stoi w miejscu, więc to, kiedy to było powoływane w 2005 czy 2006, tak jakoś mi się to kojarzy, no trochę się zmieniło i trochę te formy demokracji, działania demokratycznego są inne, stąd też to powołanie, bardzo się cieszę z tej reaktywacji rzeczywiście, bo to, tak jak powiedziałem, ma swój wymiar obywatelski, ale też i edukacyjny.
Przewodniczący Komisji Uzdrowiskowej Rozwoju Turystyki, radny Wiesław Góreczny. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
I 7 punktów było do przerobienia na Komisji Uzdrowiskowej. Wszystkie ważne, wszystkie zaprezentowane i rozszerzone zostaną na najbliższej sesji Rady Miasta. Ale ja chciałem pana przewodniczącego zapytać o projekt uchwały w sprawie opłaty uzdrowiskowej.
No to był akurat, panie redaktorze, proszę państwa, był to pierwszy punkt, jeśli chodzi o opłatę uzdrowiskową. Pan prezydent z 4 zł obowiązujący na dzień dzisiejszy zaproponował, bo to są wszystko propozycje do uchwały, na 4 zł 40 groszy, gdzie można było to podnieść do 4,48, ale pan prezydent Doszedł do wniosku, że 4,40 będzie to taka suma, która powiedzmy będzie adekwatna do możliwości finansowych ludzi, którzy przyjeżdżają do miasta Świnoujście. Z tej opłaty uzdrowiskowej możemy zebrać przy sprzyjających warunkach około 9 milionów, a może nawet więcej, ale mówmy o 9, plus tego dopłata ze Skarbu Państwa 9, to mamy 18, a ta dopłata jest do informacji Państwa po to, że mając status uzdrowiska jesteśmy bardzo mocno ograniczeni do inwestowania w ogóle o działalność gospodarczą i to dlatego państwo rekompensuje to nam, dopłacając drugie 100%, z tym, że i pan prezydent mówił, i pani skarbnik, że są takie zakusy, żeby ta opłata uzdrowiskowa była w dalszym ciągu zbierana, ale żeby trafiła do wspólnego wora Skarbu Państwa i rząd PiS będzie potem decydował, komu, ile i dlaczego dać. I z tym myślę i pan prezydent, i radni Rady Miasta, i wszystkie gminy uzdrowiskowe zgadzać się nie będą i na pewno będziemy wystosować stosowny protest co do takiego działania rządu.
Mhm. Jest to ładny grosz, te 9 milionów złotych w skali roku. Na pewno zostanie spożytkowany na potrzeby miasta gminy Świnoujście.
To znaczy, panie redaktorze, no nie oszukujmy się, te 18, bo mówmy o całościowej, to jest, pozwala zwiększyć atrakcyjność miasta Świnoujście, co odbija się również na tym, że turyści chcą przyjechać do miasta Świnoujście.
Tak.
Jedna tylko jest łyżka dziegciu do tej beczki miodu, to jest, cały czas u nas było tak stosowane, że dzieci do lat 7 nie płaciły nic.
Tak.
Nie płaciły nic. Próbowaliśmy zrobić na to ograniczenie, powiedzmy połowy stawki. Podobno RIO i nadzór wojewody się tym się nie zgadza. I są radni, którzy do mnie się zgłaszali i będą to podnosić na sesji Rady Miasta, żebyśmy jednak spróbowali wprowadzić ten zapis. Jeśli nie wyjdzie nic z tego, to szkoda, bo tak to moglibyśmy zawsze mówić, że jesteśmy gminą otwartą na rodziny z małymi i z dziećmi, w ogóle z dziećmi.
Tak. Panie Przewodniczący, równie ważnym punktem był punkt trzeci, w którym zapisano, że wypracowaliście opinię do projektu uchwały w sprawie zasad i warunków sytuowania obiektów małej architektury, tablic reklamowych i urządzeń reklamowych oraz ogrodzeń.
Panie przewodniczący, panie redaktorze, przerwę panu i tak dalej, bo jeszcze punkt drugi było o inkaso, ale to było tylko takie, żeby nam nadzór nie odrzucił, a punkt trzeci, który pan mówi, jest to strasznie rozbudowany materiał.
Jest to... Tak.
Bardzo strasznie, jeśli użyję takie słowa, bardzo mocno rozbudowany materiał, który my dostaliśmy go dosłownie ad hoc, czyli niby były wystawione i tak dalej materiały, ale to jest tak dużo do obrobienia. Zwróciłem się do pani prezydent Michalskiej, ale głównie do radnych komisji, żebyśmy nie wypracowywali opinii do tego tematu, żeby przerzucić to jednak na Komisję Gospodarki, bo ten temat był tak rozbudowany, obszerny i odbywałoby się tak, że osoby, które miały to reprezentować, trwałoby to 2 godziny, za 2 godziny znowu przyszły na następną komisję 2 godziny i myślę, że może kiedyś stanie się tak, że takie materiały będziemy robić seminarium, będą wszyscy członkowie komisji, czy wszyscy radni Rady Miasta i raz będzie można to przerobić, a potem tylko na komisję wypracowywać opinię co do tego projektu.
Obszerny. Mhm.
Ja mam mieszane uczucie do tego i prawdopodobnie jak się nie wstrzymam, to będę głosował przeciw, ale to dopiero na sesji Rady Miasta.
58 punktów w sam raz zawiera ta uchwała. To jest tak zwana uchwała krajobrazowa. To są fragmenty jej tutaj, co mieliście wypracować na komisji, bo ona jest bardzo obszerna, bardzo szczegółowa i
Panie redaktor, zgoda, ale chodzi o to, że to jest tak jak z wieloma uchwałami. Jest wiele rzeczy, których byśmy się zgodzili, na nadmiar reklam, na elewacjach, na chodnikach, na ulicach i tak dalej, ale tak, potykacz ci, co prowadzą działalność gastronomiczną, tak, ale fryzjer już nie.
to wiedzą, co to jest potykacz, tak?
A dlaczego?
Mhm.
I głównie dla mnie, co o mnie, jeśli chodzi o tą uchwałę, to ja będę miał uwagi i nie zgadzam się z tym, chodzi o tak zwane witryny. Nie o szyby, tylko witryny.
Tak.
I to jest tak rozbudowane, że w zasadzie ktoś, który będzie chciał się na szybie zareklamować, jak będzie miał małą szybę, to nie ma po co robić reklamy, bo tam się nic nie zmieści, bo to 20% jest dozwolone na szybie. Także no mówię, no na pewno na sesji Rady Miasta i jeśli będzie to dalej wpisane te witryny, ja osobiście będę skłaniał się ku temu, proszę Państwa, żeby głosować przeciw tej uchwale.
Czas na Komisję Gospodarki i Budżetu Rady Miasta, której przewodniczy radny Sławomir Nowicki. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Patrzę właśnie nad czym pracowaliście i widzę same poważne, poważne tematy, panie przewodniczący, a tych poważnych tematów było aż 16.
Zawsze nad ważnymi tematami debatujemy.
Mhm. No i które wobec tego by pan z tych ważnych wymienił jako najważniejsze?
Najważniejsze, myślę, że co dotyczy też bliżej mieszkańców, co też budzi może takie ciekawość, jest to strefa płatnego parkowania w Śródmieście. Myślę, że tutaj dużo Państwu nie musimy przybliżać. Parkingi dzisiaj są pełne. Musimy w tym przypadku coś zrobić, żeby po prostu ta rotacja była zdecydowanie większa. A też uważam, to nie jest tylko polityka naszego miasta, ale również w całym kraju po prostu strefa parkingowa jest po to wprowadzana, że po prostu no, niektórzy, czy obcokrajowcy, czy jak również goście zostawiali samochód na cały dzień, a my jako mieszkańcy nie możemy z tego skorzystać. Ale chciałbym dodać, że dla mieszkańców są też oferty w jego strefie, w którym mieszka. Jest również zniżka, także w każdym bądź razie oferta, myślę, jak najbardziej naprzeciw mieszkańcom.
Zatem z tego, co słyszę, panie przewodniczący, to prezydenta miasta nie puścicie z kwitem w tej kadencji, bo to jest pomysł nie nowy, jeżeli chodzi o strefę płatnego parkowania, bo już w tamtej kadencji były pierwsze przymiarki do tej strefy.
Tak, to prawda. Miałem tą przyjemność uczestniczyć w tej dyskusji, jak również na komisji. Uważam, że w tym przypadku to już nie tylko było prezydenta, ale również były wnioski mieszkańców, jak niektórych radnych, aby do tego tematu powrócić.
Mhm. Sprawa kolejna chyba również z ważnych, najważniejsza, to oczywiście podjęcie uchwały i wniesienie wkładu w postaci zorganizowanej części przedsiębiorstwa Zakład Gospodarki Mieszkaniowej do lokum spółka z o.o.
Panie redaktorze, to są akurat, można powiedzieć, pakiet czterech projektów uchwał, które opiniowaliśmy. Trzech, co prawda jest intencyjna, trzech jest to program wieloletni. Uważam, że tu jak teraz przed chwileczką komisja się skończyła, radni są zgodni, jest to potrzebny materiał, który powinniśmy prezentować. Co prawda myślę, że co niektórzy radni mają też dużo jest pracy w tym okresie, z tego względu, że mamy i budżet, ale temat jest dosyć bardzo istotny, bo pozwoli to na przekształcenie to w spółkę, a wtedy możemy miasto się ubiegać, czy ta spółka również, o to, żebyśmy dostawali dopłaty rządowe z różnych programów i uważam, że wtedy polityka mieszkaniowa zdecydowanie kierunkuje się na lepszym kierunku. Także mogę powiedzieć, że po dosyć długiej dyskusji głosów przeciwnych nie było. Komisja wypracowała tu do projektu uchwały pozytywne opinie do tych trzech i jak również czwartego, o którym mówimy o tej polityce wieloletniej.
I opinia do projektu uchwały w sprawie opłaty uzdrowiskowej.
Powiem tak, do opłaty uzdrowiskowej jeszcze nie procedowaliśmy, będziemy zaraz za chwilę procedować. Moim zdaniem jest to opłata, która nie dotyczy mieszkańców, to dotyczy gości naszych. I myślę, że miasto jest otwarte dla...
I te 40 groszy więcej, panie przewodniczący, nie odstraszy w jakiś sposób turystów i wczasowiczów od Świnoujścia.
Nie sądzę. Nie sądzę. Myślę, że mieszkańcy też odczuwają, że wszyscy zarabiają na naszym mieście. Jak można kupić kawałek ryby za 100 parę złotych, a za 40 groszy, to przyznam szczerze, że nie. A miasto robi tyle inwestycji i uważam, że jest tak ofertą otwartą na ofertę ma na gości, że na pewno to nie wpłynie, a myślę, że do budżetu zdecydowanie tak.
Na czwartek 28 listopada na godzinę 8 rano przewodnicząca Rady Miasta Elżbieta Jabłońska zwołała 22. sesję Rady Miasta Świnoujście. Proszę Państwa, patrząc w projekt porządku obrad, sesja bardzo obszerna. Nie wiem, czy Pani Przewodnicząca, ale za chwilę się dowiem.
wyrobi się z tymi wszystkimi punktami wraz z radnymi, żeby jednodniowo zamknąć tą sesję. Właśnie, dzień dobry Pani Przewodnicząca.
Dzień dobry, witam pana redaktorze, witam państwa.
Dacie rady przepracować 27 punktów porządku obrad?
To nie tylko odpowiedzialna jest pani przewodnicząca, jak to pan redaktor powiedział wcześniej, ale to wszystko też zależy od państwa radnych, od tego, jakie będą chcieli, jakie wnioski będą ewentualnie do uchwał. Już dzisiaj, już jaka będzie, jak będzie wiadomo, czas wypowiedzi, statut to zapewnia, aby też poszanować ten czas innych radnych, ale potrafią być różne sytuacje, wiemy z doświadczenia, że ta długość często tam, gdzie jest bardzo dużo punktów, to można szybko jakby zrealizować ten porządek obrad, a często tam, gdzie są to 2-3 punkty, to ten czas obrad potrafi się wydłużyć.
Dyskusja, tak?
Nad tym, ale tym razem są to punkty 27. Jeszcze wiem, że jedna uchwała będzie dodatkowo, więc tych punktów na pewno będzie więcej. Ale są to, bym tak powiedziała, dużego kalibru, bardzo ważne sprawy dla Świnoujścia, dla mieszkańców Świnoujścia. O tym świadczy chociażby to, że Komisja Gospodarki i Budżetu 3 razy się spotyka i to nie jest, że się na chwilę spotyka, ale są to obrady komisji średnio po 5-6 godzin, więc też można by liczyć na to, że te uchwały zostaną przedyskutowane na komisjach i być może w miarę sprawnie uda nam się to przeprowadzić.
Wielogodzinne.
No, żeby było sprawniej i żeby może udało się to w jeden dzień, dlatego sesja trochę wcześniej, zwyczajowo jest o godzinie 9.
Nie daje Pani pospać radnym właśnie w czwartek.
Spotykamy się o godzinie 8 i myślę, że to też jest taka normalna godzina pracy, nie jest wcześnie.
Mhm.
Chyba że mediom jest trudniej dotrzeć na tą godzinę.
Pani... Media dotrą nawet i o drugiej w nocy, jeżeli trzeba będzie. Pani Przewodnicząca, a które właśnie z tych punktów by Pani szczególnie wyróżniła, które zostały przygotowane na czwartkową sesję? Które takie najważniejsze z najważniejszych?
No na pewno są te trudne, które powodują jakieś obciążenia finansowe lub też inne przyzwyczajenia są i na pewno jest to strefa płatnego parkowania. I tutaj dyskusja jest i w jedną, i w drugą stronę.
Po raz drugi zresztą wchodzi pod obrady sesji.
Dzisiaj też nawet zaczepiła mnie pani, dlaczego chcecie wprowadzić tą strefę płatnego parkowania, a z drugiej strony słyszę też ludzi, no w końcu wprowadźcie tą strefę płatnego parkowania, żeby można było zaparkować, bo w tej chwili nie ma gdzie zaparkować, 5 razy krążę w centrum, w Śródmieściu i nie ma tej możliwości. A przede wszystkim no, wprowadzając tą uchwałę, zamysł jest taki, abyśmy zadbali o nasze powietrze, o naszą jakość życia, aby właśnie o tak 5 razy nie krążyć, bo to jest jednak Zatruwane wtedy powietrze nasze świnoujskie, którym oddychamy my, oddychają nasze dzieci. I wymóg tych rotacji pojazdów, aby częściej, aby kiedy podjedziemy, chcemy jakieś sprawy załatwić, aby móc zaparkować. Kwota, jaką zaproponował pan prezydent, 600 zł dla mieszkańców, którzy zamieszkują daną ulicę. No i w naszym ocenie nas radnych, i tutaj był wniosek grupy radnych, aby ta kwota uległa zmniejszeniu. Już dzisiaj wiemy, że pan prezydent będzie proponował kwotę niższą, znacznie niższą, bo 200 zł. Zobaczymy, jak też radni będą się zapatrywać, jak również została wprowadzona zmiana, że będzie to dotyczyło nie tylko tej ulicy, ale i ulic sąsiednich, więc w momencie, kiedy nie będzie można zaparkować przy tej swojej ulicy, to gdzieś tam przy tym kilka metrów dalej będzie to miejsce, więc spokojnie, żeby mieszkańcy mogli zaparkować. Na pewno będzie to nowum, będziemy się wszyscy uczyć i jest to pierwszy rok. Myślę, że dobrym rozwiązaniem jest to, że w dzielnicy nadmorskiej będzie to przez cały rok kontynuowane opłata, bo słyszymy już dzisiaj garaże, którymi dysponują apartamentowce, którym dysponują hotele, są puste, a te wszystkie samochody stoją na zewnątrz i tak jak ktoś przyjedzie, tak cały czas stoją w tym miejscu, nie ma tej rotacji.
Na zewnątrz.
A tak to wymusi, no tak jak wspomniałam wcześniej, rotację, zaparkowanie tego samochodu gdzieś tam w hotelu, w apartamencie i wniesienie opłaty, bo to się po prostu nie będzie komuś opłacało.
Strefa płatnego parkowania to raz, drugiej uchwały, na którą będziecie pracować, już za bardzo ćwiczyć nie musicie, bo już była ćwiczona na mieszkańcach w lipcu bieżącego roku, uchwała tak zwana śmieciowa.
Tak, no i mówię, to jest jedna też również z takich trudniejszych uchwał, kiedy musimy wnosić te do mieszkańca, ale też to wynika z pewnych obostrzeń, jakie nakłada na nas rząd i później jest to cedowane na samorząd, no, który dysponuje tylko takimi środkami, jakie ma i na te wydatki bieżące tyle może wydać, ile ma tych wpływów bieżących.
Sięgnąć do kieszeni mieszkańców.
W maju, nie tak dawno, żeśmy podejmowali też decyzję o podwyżce opłaty za śmieci. Wówczas jako radni była propozycja, aby to nie było jakieś maksymalne, ale o tyle podwyższyć, o ile to tylko jest możliwe, aby mieszkańcy tego nie odczuli i zobaczymy po prostu, jak to funkcjonuje. Dzisiaj pani prezydent Michalska przychodzi do radnych, mówiąc, że jest to jednak niewystarczające w tej ilości śmieci, niesegregowaniu przede wszystkim w znacznym stopniu przez mieszkańców, bo to jest bardzo ważne i dużo taniej płacimy, jeżeli te odpady są segregowane.
Tak.
To stwarza tą konieczność, że jednak no, przynajmniej o te 70 groszy na metrze sześciennym musimy tą opłatę podnieść.